Na północ przez Roosevelta.
Pełno tam pyłu i dymu.
Siemka, siemka ludziska.
Podchodźcie ostrożnie.
Dobra, niech sobie pogadają.
Włączono nanowizję.
Gramy w Crysisa dwójeczkę.
Włączono nanowizję.
Dobra, już się zamknij. Gramy w Crysis. Aha.
Włączono nanowizję.
Jeszcze go nie ubił, patrz jaki wytrzymały. Dawaj, kurna, gnata mi tu włącza, a nie jakieś. On na dole jest, dobra. Dobra.
Włączono nanowizję.
Mogłoby się już zamknąć tą nanowizją.
Prorok, trzymasz się jakoś? Przed tobą jest posterunek Cel.
Fajna gierka ogólnie.
Będziesz musiał się przebić siłą.
Dobra, ja ciągnę, bo i tak mogę czytać, jak widzicie.
Przebij się przez punkt kontrolny i zdobądź pojazd.
Po polsku jest, tak więc to takie lekkie ułatwienie dla tych, którzy... Tam jest do wyboru bodajże 3 czy 4 różne języki.
Dostępne opcje taktyczne.
No złap się, chamie, nie złapał się.
Włączono nanowizję.
Wybiegnij kolej. Dobra, chyba mnie ktoś usłyszał. Zobaczymy zaraz zobaczymy, czy jak to będzie. Ogólnie strzelanka mamy. Wyszły dwie części, jedna część. Przytrzymaj, uzupełnić, amunicja pełna, dobra. Chyba ktoś jest. Był. Hehe. Był. Dobra, lecimy dalej, zaraz zobaczymy, czy ktoś tu jeszcze dalej coś jest. Idziemy środkiem, ja się tam nie będę bawił. Można by było spróbować pójść bokiem. Nie wiem.
Przerwana linia obrony. Prorok przedarł się przez linię. Punkt kontrolny Echo 9.
Jest w kanałach. Powtarzam, prorok jest w kanałach.
Prorok jest w kanałach, dobra. <clears throat> Ogólnie nie najgorsza gierka, mamy tam różne właśnie pancerze i nie tylko. Dobra.
Pięknie ubity. Nawet się tego nie spodziewał kolega. Się spodziewał, że ja tam wyjdę, a ja tu... A kuku! Teraz wyjdziemy drugą stroną. Dawaj. Przebiegnij się. Dobra, jeden ubity, a tu jeszcze jeden jest. Nie, to samo działo. To nie na razie broni mnie nie interesują. Ej, coś tu do mnie strzela. Coś tu do mnie strzela, a ja się schowam w kamieniu. Dawaj. Nie, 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 to mnie zdecydowanie nie. Zmień tą broń.
Pełny pancerz.
Nie chcę, ja jego.
Prorok! Gdzie się podziałeś? Skołuj jakiś pojazd i natychmiast tu przyłaź. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam. Nadzór, tu Szary 18. Potrzebne nam wsparcie przy punkcie Echo 9.
Szary 18.
Z tyłu ktoś do mnie wali.
Wsparcie w drodze.
Dobra, próbuję sobie. Holy shit. Oj, zdech pies. Zdechłem niestety. Ogólnie gierka fajna, Cryteka. Mamy opcję oczywiście multiplayer. Co tu jeszcze ciekawego? No jak widzicie, jest po polsku. Można sobie popykać. Dobra, spróbujemy jeszcze trochę.
Tu Szary 2.
O Jezu, i znowu.
Widzieliśmy, jak zszedł przy zawaleniu autostrady.
Nie to.
Potwierdzam. Prorok nadal idzie na północ przez Roosevelta.
Jakaś zmiana broni czy coś?
Pełno tam pyłu i dymu. Podchodźcie ostrożnie.
Włączono nanowizję.
Ubity. Jeden z cichacza ubity, a co? Nie da rady, da rady. O, tu jest następny.
Prorok, trzymasz się jakoś? Przed tobą jest posterunek SEL.
Dobra, teraz postaramy się, bo tam kwadracik był jakiś pokazany.
Będziesz musiał się przebić siłą.
Dobra.
Przebij się przez punkt kontrolny i zdobądź pojazd.
A ty zawracasz, chamie. A. To tylko coś takiego. Myślałem, że coś konkretnego. Dobra, to pogramy jeszcze chwilę, zobaczymy, czy coś tu jest ciekawego.
Dostępne opcje taktyczne.
Jakbym jeszcze pamiętał, jak to się robiło. Więcej wyżej dupy nie wyskoczysz.
Ktoś z góry strzela do mnie, czy co?
Włączono maskowanie.
Dawaj, uzupełniaj. A, amunicja pełna, dobra.
Włączono.
Dawaj, włącz to maskowanie. Dobra. Teraz nie powinni mnie widzieć.
Przerwana linia obrony. Prorok przedarł się przez linię. Punkt kontrolny Echo 9.
To mnie od tylca ładuje. Dobra. Nie wiem dlaczego to miałeś robić. Jeden jest nade mną, dobra.
Wykurzyć go stamtąd!
Ten jeden jest tam, ale to tędy się nie przebije do niego.
Prorok, gdzie się podziałeś? Skołuj jakiś pojazd i natychmiast tu przyłaź.
Dobra, ubity następny.
Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam. Nadzór tu Szary 18. Potrzebne nam wsparcie przy punkcie Echo 9.
Kurna, tam pokazuje mi, że z tyłu, a to ten mnie ładuje chyba.
Szary 18.
Dobra, jest jeszcze jeden koszek jakiś. A jesteś, kurna. Już cię nie ma. Patrz go. Dobra. Biegniemy, pobiegniemy dookoła, może to tak trzeba zrobić. Energia pusta. Tu nie przejdziemy. Teraz zrobimy, teraz to mi się przyda, skoro tam jest bazuka, to zrobimy to tak.
Włączono maskowanie.
Dobra, poczekamy. Co, już nie mam tego gana?
Włączono maskowanie.
Włączymy maskowanie. Rozwaliłem chyba. Chyba jest dobrze. Ale kichać mi się chce. Ale mi się kichać chce, przepraszam bardzo. O ja jego. A kurde no! Co jest się dzieje? Nie da rady rozwalić. To chyba nie było najlepsze wyjście. A nie, aha. Żyj. Aha, bo tylko skoczyłem na dół, dobra. Dobra, o kurde. To tak mam iść?
O, to chamie. Ciekawe, czy mogę to wysadzić, czy nie bardzo.
Możliwy kontakt.
Dobra, dawaj. Trochę amunicji jest. Trochę ciężko mu się biega. Nie, nie dziwię się, nie dziwię się. Trochę zmęczony może być po takim tym. Tam nikogo nie ma. To tu cześć. Tu też nikt. Dobra, ubity. No ogólnie gierka naprawdę jest fajna, można było sobie pograć. Jeśli dobrze pamiętam, nie chcę szczelić babolach. Wydaje mi się, że kolega Piotrek z kanału Hardkorowej Partii zrobił filmik gameplaya całego. Tylko teraz nie jestem pewien, czy to było na jego kanale polskim, czy na angielskim. Tego nie dam se ręki uciąć. Tyle od razu mówię. No doszedłem tu i co? No i co ja mam zrobić? Coś tu mam zrobić, ale co to ja nie wiem. No dobra, nieważne. Tu na pewno nic więcej nie ma. Dobra, rzuć tą broń. Czekaj. Rzucimy. Coś mi się tu pojawia, jakieś info, ale... Dobra, strzelamy wszystkie naboje. Dobra, naciskałem P3. Dobra, brak amunicji. O to chodziło. Dobra.
Ja pierdolę.
Dobra.
Kurwa, uważaj. Zbliżają się. Musisz się stamtąd wynosić, słyszysz? Niedaleko stąd znajduje się kryjówka. Będziesz tam bezpieczny. Idź cały czas w tą stronę. Będę w kontakcie.
No, chciałbym jechać, bo kurna... A dobra, tu jest jakaś. Dobra. Jeszcze jeden tu jest.
Widzimy? Kurna. No nie, Stavros kierowca bombowca i się zwiesił. <laughs> Wjechałem na 2T i się zwiesiłem, tak więc tak zakończymy ten odcinek. Lajka za tą jazdę bym był wdzięczny. No nic tu nie ukręcę, no nieważne, nic tu nie ukręcę. Jest jak jest, tak więc dzięki za oglądanie kolejnego filmiku z serii kolekcji. Tym razem był to dla was Crysis 2, Cryteka. Swego czasu chyba też dostępny był na PS Store do ściągnięcia ciut taniej. Nie jestem pewien, czy był jako gra miesiąca. Raczej nie, ale na tym było. Dzięki więc, narazka.